Dzień dobry, droga panno. Witaj na analizie energetycznej miesiąca grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mam świadomość, że ten grudzień już się zaczął i że jak to nagrywam, jest ósmego grudnia, ale wiem, że jeszcze dużo przed tobą, dużo doświadczeń, dużo rzeczy, które będą się przed tobą otwierały. Tak jak jesteś moim ostatnim znakiem zodiaku, tak mogę ci powiedzieć, że wszystko to, co do tej pory zobaczyłam w przestrzeniach zodiakalnych, dla ciebie jest tym nowym. Wszystko nowe i już teraz możesz po prostu otworzyć się na to. Otworzyć się na nowe i powiedzenie sobie, czeka mnie coś jeszcze lepszego, bo najlepsze dopiero przed tobą. A jak do tego dojść? Jak z tym sobie poradzić też? I, i jak to, jak to zrozumieć? Przejdziemy przez to dzisiaj. Oczywiście, jeśli oglądasz to pierwszy raz, to bardzo cieszę się, że jesteś na moim kanale. Jeśli Ci się spodoba, zapraszam do subskrypcji, do komentowania, bo te komentarze i to wszystko, co się, co, co otrzymuję od Was, jest dla mnie bardzo, bardzo ważne. Dobrze, zaczynamy od naszych kart wsparcia, które możesz sobie pobrać za darmo na mojej stronie internetowej i zobaczymy sobie, jaki będzie ten miesiąc dla Ciebie, droga panno. Zobaczmy, zobaczmy, bo tu jest taka pewna, o, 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 właśnie, I, i ta karta sama się wysunęła mi z rąk, bo tu jest taka pewna nutka tego, czego potrzebujesz, bo ja czuję, że mam tą motywację, mam, wiem, co robić, tylko brakuje mi siły. I ta siła, patrzcie, to jest, jesteś ostatnim znakiem zodiaku i, e, i do tej pory ta karta nie wypadła, ale dzisiaj mówię ci tak, że jeśli uwierzysz, że jeśli uwierzysz, że sobie dasz radę, to nikt i nic nie będzie w stanie cię zatrzymać. Bo te wszystkie sprawy, które już czuję, że się zaczęły w twoich przestrzeniach, wymagają od ciebie bardzo dużego za-, zaangażowania, pochłaniają bardzo dużo twojego czasu, siły, zrozumienia i bardzo często też mm, wymagają jakichś twoich wyrzeczeń, na które nie jesteś gotowa. A tu w tym wszystkim trzeba się zatrzymać, trzeba uwierzyć w to, że sobie poradzisz z tym wszystkim, co cię spotyka w tym miesiącu. Bo ten miesiąc będzie ci pokazywał, co jest tak naprawdę twoją siłą, co jest tak naprawdę tym, na czym masz się skupić i czy będzie, no będzie testował ciebie pod względem wiary w siebie. Jak bardzo wierzysz w siebie i jak bardzo wierzysz w to, co robisz.
Jak bardzo wierzysz w to, co mówisz. I im bardziej będziesz utwierdzać się w tym, że tak, robię to, co lubię, robię to, co kocham, tym piękniej będzie działo się w twoich przestrzeniach. I tego oczywiście ci życzę, bo naprawdę siła to jest coś, co daje ci pewność siebie. I im bardziej będziesz to praktykować, tym będzie piękniej w twoich przestrzeniach. No dobrze, zobaczmy sobie przestrzeń rodziny i przyjaciół, znajomych. Co tam jest warte zauważenia, jeśli chodzi o, mm, o ciebie, droga panno. O ciebie, droga panno. I tutaj e, przychodzi jedno słowo, organizacja. Organizacja, bo czuję, że w tych przestrzeniach rodziny i przyjaciół nie możesz, nie możesz jakoś tego wszystkiego zorganizować, dopiąć, e, bo chcesz wszystkim dogodzić, bo chcesz wszystkim, e, chcesz wszyscy, żeby wszyscy byli zadowoleni. Z jednej strony to jest okej, no bo, bo to jest też takie poczucie, że mm, hmm, takie poczucie, że hmm, chcę komuś pomóc, chcę komuś coś dać, chcę komuś kogoś wesprzeć, ale wiem, że nie jestem w stanie wszystkim tego dać, ale staram się robić to na, jak najlepiej potrafię. Więc tutaj już w tym momencie możemy się zatrzymać i powiedzieć do siebie, słuchaj, jeszcze się taki nie urodził, to wszystkim dogodził. I wiem, że zrobię wszystko to, co najlepiej potrafię i to jest to, co najlepsze mogę dać. Ale tutaj jest mała uwaga. Nie obiecuj. Nie obiecuj, bo obietnice wiążą nas bardzo w energii i obietnice powodują, że są jakieś poczucie, są takie poczucia zawiedzenia, tego, że ktoś może mieć do ciebie pretensje, bo tam też jakieś pretensje czuć, więc im szybciej to zakomunikujesz, tym lepiej. Im szybciej, im szybciej powiesz, że e, nie dam rady, będzie to oznaczało, że tak naprawdę nie dasz rady. I nie ma tam nic złego w tym, bo masz też zaopiekować się sobą, bo ta wiara w siebie i te naciski, które czujesz z zewnątrz, będą cię testowały i będą wymuszały na, two- na tobie twoje wybory. E, no więc tu możecie, mogą się różne rzeczy dziać. Dlatego zwróć proszę na to uwagę. Dobra, co mamy dalej? E, co mamy dalej? Dalej mamy przestrzeń miłości dla panny. Miłość dla panny. I tutaj kolejna rzecz, która się powtarza z tego, z tego, z tej rodziny, to to te obietnice. Te obietnice. Może za bardzo nalegasz na to, żeby ktoś ci coś obiecał. Może za bardzo oczekujesz od ludzi, żeby zachowywali się w taki, a nie inny sposób. A warto w tej miłości znowu się i tutaj też w tej przestrzeni się zatrzymać i powiedzieć, czego ty tak naprawdę się spodziewałaś, droga panno? Czego ty oczekiwałaś od tego chłopa? Czego ty oczekiwałaś od tej dziewczyny? Że co?
Że spełni wszystkie twoje oczekiwania? A czy ty spełniasz wszystkie swoje oczekiwania, jeśli chodzi o miłość? Może warto nad tym się pochylić w tej przestrzeni, bo w tej miłości w grudniu będzie pokazywane po pierwsze, kto jest kim. Będzie sprawdzana twoja wiara w tą miłość też, bo gdzieś te, gdzieś wasze drogi mogą teraz być na ścieżce doświadczania i tego konfrontowania się z tym, co tak, tak naprawdę chcesz, a co dostajesz. I tutaj gdzieś kłótnie też się pokazują, jeśli chodzi o miłość. A jeśli jesteś singlem, to właśnie warto wyjść do przodu i powiedzieć, słuchaj, ja oczekuję od ciebie tego, tego i tego. Jeśli nie jesteś w stanie mi tego spełnić, zapewnić, to po prostu powiedz mi to. Powiedz mi to, bo ja oczekuję od ciebie tego, tego i tego. I to będzie najlepsze. Czyste karty, czyste gra w czyste karty będzie najlepszym rozwiązaniem, które możesz sobie ofiarować, jeśli chodzi o miłość. Dobrze, co mamy dalej? Dalej mamy biznes. Biznes dla, e, biznes dla panny w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jak tam płynie do ciebie obfitość? Obfitość płynie do ciebie i to bardzo mocno, tylko że tutaj potrzebna jest twoja systematyczność, bo gdzieś te pieniądze uciekają, uciekają poprzez twoją nieuważność. I to chyba tyczy się też wszystkich znaków zodiaku, które do tej pory robiłem, bo jesteśmy nieuważni, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, albo jesteśmy zbyt przewrażliwieni na punkcie pieniądza. E, dlatego, mm, e, dlatego tutaj e, zwróć proszę na to uwagę, bo będzie jakaś przestrzeń, w której e, jeśli chodzi o te pieniądze, będą ci te pieniądze uciekały. Mhm. Kontrola wydatków albo po prostu sprawdzenie tych wydatków będzie, będzie wskazane i jest wskazane w tym miesiącu. Jakieś raporty roczne, przejrzyj sobie je i zobacz, gdzie, gdzie jeszcze możesz coś naprawić i będzie ci łatwiej w twoim budżecie, bo to nie jest tylko biznes, to jest obfitość ogólnie, więc zobacz, gdzie te pieniądze ci mogą uciekać i będzie wszystko fajnie i pięknie, no bo inaczej tego nie sobie nie wyobrażam. Dobra, co jeszcze mamy? Mamy teraz jeszcze samopoczucie i zdrowie dla panny w grudniu. Mhm. Czuję bardzo duże przemęczenie, bardzo duże przemęczenie ciała, takiego jakbym był już wyeksploatowany. Więc poświęć sobie czas na, poświęć sobie czas na odpoczynek, na relaks, na zadbanie o siebie. Jeśli możesz, weź, no najlepiej, idealnie by było, gdybyś na święta, na czas właśnie przygotowań i nawet po świętach wziął sobie urlop. Urlop, żeby nic nie robić poza tym, żeby zająć się sobą i domem, bo tam gdzieś odnajduje, odnajdziesz się najbardziej. A jeśli chodzi o samopoczucie, to tutaj pojawi mi się czekolada, pojawiają mi się jakieś przyjemności takie, jeśli chodzi o jedzenie, więc sprawiaj sobie przyjemność jedząc.
Bo jedzenie faktycznie jest jednym, ja tu o sobie mówię, też jednym z najfajniejszych rzeczy, które możemy, których możemy kosztować codziennie i się tym zachwycać i się cieszyć, bo właśnie to też umacnia w nas tą wiarę i siłę tego, że warto żyć, warto, warto to doświadczać i warto być silnym, żeby tego wszystkiego skosztować. Więc no pięknie, pięknie. Szczęśliwy dzień od ósmego do trzydziestego pierwszego. Jaki to jest dzień? Jaki to jest dzień? Mm-hmm. No tutaj czuję dwudziestego szóstego grudnia. A co tam tego dwudziestego szóstego grudnia jest? Odzyskuję wiarę w siebie. Odzyskuję wiarę w siebie. To tak jakbyśmy tego dnia mieli tą wiarę odzyskać i poczuć, że tak naprawdę utwierdzi się w swoich przekonaniach i utwierdzi się w tym, co robisz, że jest dla ciebie najlepsze. I tego ci życzę w tym dniu, bo naprawdę ta energia jest bardzo wysoko i twoja radość, twoja siła jest tam największa. Więc możesz sobie poradzić ze wszystkim, co sobie postanowisz w tym dniu. I już sobie to zaplanuj, bo no, no pokazuje się naprawdę ciekawie. Dobra, szczęśliwy kolor. Szczęśliwy kolor dla ciebie w grudniu to jest kolor, to jest kolor niebieski. A czemu niebieski? Niebieski, który daje ci, daje ci siłę, daje ci siłę zrozumienia. A więc niebieski możesz się otaczać, możesz go nosić gdzieś przy sobie, jakiś taki mały akcent, albo jeśli lubisz ubierać się na niebiesko, proszę bardzo. E, tylko żeby ten niebieski był wokół ciebie, żebyś się przynajmniej spojrzał raz dziennie na ten kolor, bo on daje ci właśnie to zrozumienie. I takiego miesiąca siły, zrozumienia tego nowego ci życzę, bo naprawdę będzie się działo. To jest takie, to jest tak ekscytujące u ciebie, że no do tej pory tego nie czułem. A tutaj czuję taką ekscytację tego, że właśnie jestem, mam siłę i sobie ze wszystkim poradzę. I niech tak się stanie. Miej cudowne święta, cudowny grudzień. Jeśli ci się podobało, zapraszam do subskrypcji, a już trzydziestego pierwszego grudnia, trzydziestego, przepraszam, nie trzydziestego pierwszego, trzydziestego grudnia zapraszam Cię na cudowny webinar Nowych Narodzin, w których podsumujemy wszystko, co było, wyciągniemy wnioski, oczyścimy wszystko, co jest do oczyszczenia, żebyśmy narodzili się na nowo, żebyśmy nie musieli już więcej wracać do tyłu, żebyśmy mogli tylko działać i działać i działać. Cudownego miesiąca, do zobaczenia już na kolejnej analizie. A jeśli e, chcesz wiedzieć, to dużo rzeczy się dzieje tutaj na Dolinie Cudów, więc zapraszam Cię do zajrzenia na cały kanał i e, częstuj się. Bierz wszystko to, czego potrzebujesz, bo wszystko jest dla Ciebie. Cudownego miesiąca i do zobaczenia.